Mamy obwód, w którym mamy opór duże R, indukcyjność duże L, tutaj mamy cewkę, oraz mamy siłę elektromotoryczną prądu przemiennego i ta siła elektromotoryczna zależy od czasu. I ta siła elektromotoryczna dana jest następującym wyrażeniem, że E równa się E0 razy cosinus omega razy t. Widzimy, że E0 to jest maksymalna wartość siły elektromotorycznej i niech to będzie większa od zera. Omega to jest częstość kołowa i właśnie ten parametr decyduje o tym, jak szybko zmienia się ta siła elektromotoryczna. No to proszę Państwa, zapiszmy sobie równanie, które rządzi tym obwodem. Najpierw wskażmy sobie kierunek przepływu prądu. O, oznaczmy sobie tak. I teraz oczywiście prąd zależy od czasu. Obwód będziemy obiegać w taki sposób, zgodnie z kierunkiem prądu. Oraz, proszę Państwa, przyjmiemy następującą umowę. Jeżeli E jest większe od zera, wtedy gdy mamy napięcie plus i minus, prawda? Jeżeli E jest mniejsze od zera, to wtedy napięcie jest minus i plus, prawda? Czyli w taki sposób dobieramy ten znak. No to możemy sobie teraz napisać równanie dla tego obwodu. Więc idziemy zgodnie, tak jak tutaj zaznaczyłem na tym obwodzie i mamy tak, minus siła elektromotoryczna, dodać I razy R, teraz przechodzimy przez opór i to się równa. I tak jak wyjaśniłem w poprzednich wykładach, teraz wpisujemy siłę elektromotoryczną samoindukcji, ponieważ w tym obwodzie mamy cewkę, w tej cewce mamy zmienne w czasie pole magnetyczne, no i pojawia nam się samoindukcja, prawda? Teraz układ będzie się przeciwstawiać zmianie prądu elektrycznego. No i tak jak wyjaśniłem w poprzednich wykładach, wpisujemy po prostu minus L di po dt. To jest dokładnie siła elektromotoryczna indukcji w tym obwodzie. Proszę zobaczyć, że tutaj po lewej mamy minus E i to jest dokładnie tak, jak powinno być. Jeżeli E jest większe od zera, prawda, to wtedy, gdy to napięcie jest plus i minus, to wtedy wchodzimy od minusa do plusa i wtedy ma być dokładnie minus E. No dobrze, to zapiszmy sobie teraz to równanie w troszeczkę innej postaci i mamy tak, L di po dt dodać I razy R i tutaj po prawej stronie będzie teraz E, czyli siła elektromotoryczna, a to się równa E0 razy cosinus omega razy t. I zaznaczmy sobie ten wzór. To jest równanie, które opisuje ten układ. Teraz okazuje się, że rozwiązanie dla takiego stanu ustalonego ma następującą postać. Ja teraz zapiszę to rozwiązanie, że prąd w funkcji czasu to się równa I0 razy cosinus omega razy t, czyli widzą Państwo podobnie tak jak ta siła elektromotoryczna, ale mamy teraz przesunięcie w fazie minus phi. Minus phi. I może ja zaznaczę najpierw to rozwiązanie, a zaraz je dalej wyjaśnię.
Po pierwsze, widzimy, że I0 to jest maksymalna wartość prądu w tym obwodzie, prawda? No i teraz tak, okazuje się, że I0 dane jest następującym wyrażeniem. I0 równa się E0, czyli maksymalna wartość siły elektromotorycznej, podzielone przez R do kwadratu, dodać L omega do kwadratu i z tego pierwiastek. A jeśli chodzi o te przesunięcie w fazie, to mamy, że tangens phi równa się L omega podzielone przez R. I teraz rozwiązanie już jest kompletne. Zaznaczmy sobie też tą część tutaj. Widzimy, że to jest troszeczkę skomplikowane, więc przedyskutujmy sobie te rozwiązania. Popatrzmy najpierw numer 1. Teraz co się stanie, jeżeli zamiast tego prądu przemiennego weźmiemy źródło prądu stałego? Kiedy to będzie? To będzie wtedy, jeżeli omega się równa 0. Jeśli omega się równa 0, to widzimy, że wtedy E równa się E0 i to nie zależy od czasu. I wtedy rzeczywiście mamy źródło prądu stałego. No to proszę Państwa, zapiszmy sobie, że bierzemy omega równa się 0. Jeżeli omega się równa 0, no to wtedy, tak jak pokazałem u góry, E równa się E0 i mamy źródło prądu stałego. Ale wtedy proszę zobaczyć, z tego tutaj równania mamy, że tangens phi równa się 0. A to oznacza, że phi równa się 0, prawda? Czyli teraz pójdźmy do naszego rozwiązania I od t równa się I0 razy cosinus omega t minus phi. Omega jest równa 0, phi jest równe 0, no to teraz, proszę Państwa, I od t równa się I0, prawda? To jest po prostu równe I0, nie zależy od czasu. I teraz patrzymy na tą część, a to jest równe E0 podzielone, omega się równa 0, czyli E0 podzielone przez R. I to jest dokładnie to, co się spodziewamy. Jeżeli w tym obwodzie będziemy mieli prąd stały, to wartość tego prądu stałego to jest dokładnie siła elektromotoryczna E0 podzielone przez ten opór. I to jest dokładnie to, co otrzymujemy, prawda? Czyli to rozwiązanie wygląda dobrze. Teraz punkt drugi. Teraz dla prądu przemiennego widzimy, że maksymalny prąd, te I0, który jest maksymalnym prądem, to jest równe E0 podzielone przez R do kwadratu dodać L omega do kwadratu. I to jest, proszę Państwa, prąd maksymalny w tym obwodzie. Ok? Więc widzimy, że to tak. Po pierwsze zależy od oporu, co jest dość zrozumiałe, prawda? Opór decyduje o tym, jaki będzie tam maksymalny prąd w tym obwodzie. Ale widzimy też, że pojawia tu też się L razy omega do kwadratu, prawda? Czyli L razy omega dla prądu przemiennego pełni rolę oporu. I teraz, proszę Państwa, ten pierwiastek R do kwadratu dodać L omega do kwadratu często oznacza się jako duże Z i nazywa się zawadą. I proszę Państwa, to, że L razy omega pełni rolę oporu, można intuicyjnie zrozumieć. No bo tak, ja przypominam, że siła elektromotoryczna z samoindukcji to się równa minus L di po dt, prawda? Czyli ten obwód przeciwstawia się zmianie prądu elektrycznego. Teraz tak, im większe jest L, tym większa jest siła elektromotoryczna samoindukcji i tym silniej układ przeciwstawia się zmianie prądu elektrycznego, prawda? I tak samo, proszę Państwa, jest omega. Im większe jest omega, tym szybsze mamy zmiany tego prądu I od T, prawda? Tym szybciej się zmienia prąd I od T i wtedy tym większa będzie pochodna DI po dt, prawda? Czyli też będzie wtedy większa siła elektromotoryczna samoindukcji i znowu układ mocniej będzie się przeciwstawiać zmianie prądu elektrycznego. Czyli widać, że tak intuicyjnie widać, że zarówno L, jak i omega właśnie mogą pełnić rolę takiego oporu dla prądu przemiennego. Teraz, proszę Państwa, trzecia obserwacja. Ostatnia, a być może najciekawsza, to popatrzmy, proszę Państwa, że siła elektromotoryczna to jest E0 razy cosinus omega t, a I od t to jest I0 cosinus omega t minus phi. Mamy tutaj przesunięcie w fazie, prawda? Czyli siła elektromotoryczna to jest cosinus omega t, a natężenie prądu elektrycznego to jest cosinus omega t minus phi, a to jeszcze można zapisać inaczej cosinus omega t minus phi podzielone przez omega. W taki sposób możemy też to zapisać. I przypominam, że tangens phi to się równa L omega podzielone przez R. Czyli widzimy, że siła elektromotoryczna oraz natężenie prądu elektrycznego są przesunięte w fazie. I tutaj jak popatrzymy na ten odcinek tutaj, że te przesunięcie jest w czasie o wartość phi podzielone nad omega. I spróbujmy sobie to narysować, bo to jest bardzo pouczające. Zróbmy sobie rysunek. Tutaj narysuję w funkcji czasu siłę elektromotoryczną oraz natężenie prądu elektrycznego. No to proszę Państwa, narysujmy sobie. Najpierw narysuję siłę elektromotoryczną, to wygląda jakoś tak. A następnie, proszę Państwa, narysujmy sobie natężenie prądu elektrycznego. Widzimy, że natężenie prądu elektrycznego jest przesunięte w fazie. Jeśli przeanalizujemy ten wzór bliżej, to przesunięcie jest w prawo. I ja może narysuję tutaj, to będzie wyglądać mniej więcej tak. I to wygląda mniej więcej tak. Mamy coś takiego.
O, to wygląda, proszę Państwa, mniej więcej tak. Tutaj mamy natężenie prądu elektrycznego, a na czarno mamy siłę elektromotoryczną. Widzimy, proszę Państwa, że natężenie prądu elektrycznego jest opóźnione względem siły elektromotorycznej. Jeśli siła elektromotoryczna osiąga na przykład maksimum, to prąd osiągnie maksimum dopiero po pewnym czasie i ten czas to jest dokładnie phi podzielone nad omega, tak jak tu widać o właśnie z tego kawałka, phi podzielone nad omega, prawda? I to, proszę Państwa, znowu jest takie dość intuicyjnie zrozumiałe. Układ przeciwstawia się zmianie prądu. Jak zaczyna rosnąć siła elektromotoryczna, to I zacznie rosnąć dopiero po pewnym czasie, bo układ przeciwstawia się zmianie. Dziękuję.